Cześć, tu Oroczimaru57, a to jest kolejny odcinek Minecrafterowych przygód. Mam już wersję 1.6.6. No, niewiele zostało dodane w tej wersji, jednak jest pewna mała rzecz. Dodano nowe zastosowanie dla mączki kostnej. Nakierowujemy na jakieś pole, na trawie i wciskamy prawy przycisk myszki. I mamy taką. Czasem też pojawiają się kwiaty. W tej można znaleźć nasiona. No. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Minecrafterowych przygód. Cześć!